Tak? Słucham cię, Den?
Tak.
To ty co drugie, co drugie to u nas musiałby ten klikać, nie?
Dobra, Art, arty mają.
<laughs> No.
Spoko. Przyjemnie, lajcik, aha. Medów przewagi, H P mamy przewagi, lekko, dobra. Zagramy to bardzo spokojnie, tak? E B R M zobaczy, czy oni, gdzie oni, gdzie oni jadą, tak? Na którą stronę oni jadą. Naszymi medami, Godzillą, jak da radę się wcelujcie w to. Tak, plus beczki.
Dobra.
No beczkami możecie nie zdążyć przeładować, ale ogólnie gramy tu, nie dalej, tak? Nie dalej niż linia F. Gdybyśmy do linii F ich nie znaleźli, no to trzeba się cofnąć, zrepuszować na drugą stronę. Dlatego jak najwięcej tych domków poniszczyć, tak? Domków, tego muru berlińskiego. Jak najwięcej się tego da, tak? Przy okazji. Jedź, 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 jedź. Jedź, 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 jedź.
Medy na przestrzał łapać, pilnować lighta.
Tak, dokładnie. Oni trochę bitew mają natuczonych.
Słuchaj pan lokomotyw, czy my medami mamy gdzieś tutaj dalej jechać?
O, świetnie. Nie, nie, nie ma sensu. Do nas, do nas musicie dojechać, bo tu jest cały, cała, cała chmara.
Dobra, dobra, dobra.
Okej.
Skromno. Puść medy, puść medy tędy szybko. I w kapa.
No, nie głupie, nie głupie.
Le, leć batem, nobaj, beczką od boku.
Tędy miastem?
Nie, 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 nie miastem, nie miastem. Od zielonego, od zielonego, od zielonego.
dwieście sześćdziesiąt, panowie. Boku dwieście sześćdziesiąt.
Szybko, Magic, gonimy, gonimy, szybko, szybko do B C K.
Uwaga na loty.
Szybko musimy dupę im robić, żeby odwrócić uwagę tam.
Sprzątnąć, to musimy sprzątnąć. W pierwszej kolejności to spada.
dwieście sześćdziesiąt, nice.
To jest.
Chieftaina, Chieftaina macie na tysiąc sto, panowie. Podpalonego. sześćset H P Chieftain.
Betek, jeszcze chwilę trzymaj.
A. E, dziewięćset siedem, uważaj, konia masz na plecach.
dziewięćset siedem.
Chodźcie szybciutko.
Kończę.
Nice.
Robić, brawo, następny.
Nice. Ej, te, pomóżcie mu z koniowi. Nabu pomóżcie, jakby dał radę z koniem.
Ja przyjmę, ja przyjmę na bok.
Ładnie Nabu.
Ej, light, light, light. Pomóż. Czoko, pomóż.
Dobra.
Nice.
Nice, skończony, świetnie. Artę macie, dobicie sobie artę. czterysta trzydzieści U się wraca na ogrysku.
Strzeli. Ja go wywalę.
Dobra, Chieftain, nice.
Szybko, szybko, szybko.
Y, medy tu macie dwa.
Tak.
Trzeba te i tych medy, tak, to porobić.
Ładnie. czterysta trzydzieści osiem skończycie, pomożecie im z tymi dwoma medami i, i jest fajnie.
Okej. Tak jest.
Ładuję.
Co, co tam jest? E, dwieście siedemdziesiąt siedem na ogryzku. Razy dwa bym rzekł. Jeden na fullu, czy sto czterdzieści na fullu, świetnie.
Na permie stoję.
Szybko wjeżdżamy, szybko wjeżdżamy, wjeżdżamy, wjeżdżamy.
Na permie stoję, na permie stoję.
Dobra.
Już jadę. Dobra, Dan, ja wyjadę z drugiej strony.
Dick. Dawaj, dawaj, bo on mnie skończy.
Tak, on jest twój.
Wiem.
Musisz go skończyć.
User joined your channel.
Siema.
Cześć, cześć.
Yo.
Halo?
Kurwa, działo mi to.
A?
Natarcie C W?
Zażarcie.
Skończyłem, jadę dalej.
O, no to ja chętnie mogę dołączyć.
Mamy fulla niestety.
A, to się wywali najemników.
Nie, nie w tym przypadku. Nie, nie, nie ze mną.
Nie, no czemu? Do, o dobra, ja taki byłem dobry wczoraj.
Kurwa, przepraszam.
Cofaj się, cofaj się. Partyzant.
Kurwa, ja na permie.
Pierdolę.
Beka ma.
User disconnected from your channel.
Niestety.
Pizdo.
Dobra, skąd go? Jak doszło do Czoko?
Jarko.
Nie porobię ich.
Półtorej tysiąca H P mają.
Tak, tylko że ja muszę się przeładować. I mam nawet nie pes. Nie wiem, peskę mogę przyjąć.
Są do ogrania.
Są do ogrania, normalnie.
No. Są do ogrania. Nie wiem, patrzał ktoś jakim tam nalot szedł?
Lewa. Robert.
No nawet nie patrzył.
Robert ładował, wiesz, nie był.
Jak pizda stanąłem.
Ludzie, nie, nie wiem, nie wiem jakim nalot szedł, co nie? To mnie zastanawia.
Pierwszy magazynek w ogóle mi nie wszedł, przez to żeśmy przegrali.
Dobra, mamy teraz stepy, z tego co pamiętam. Zarobki. E, bierz sobie artę, odpalę
Jakie, jakie stepy?
Ja biorę.
jedna, jedna.
Mamy Redshire. Ty.
E, a, Redshire. <laughs> Dobra, C G C K jednego odpalę.